Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję. Gule. A!
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Wolniej.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc! Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie.
Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł, zwłaszcza że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
No to jedźmy.
Jedź, płotka.
Płotka nie tak szybko.